Można słowa jak na człowieka, który stoi zaraz nad przepaścią bez barierki.
O, o. Jeden dzień, a tak dużo się wydarzyło. To, co się nie zmieniło, to to, że cały czas się śpieszymy. Pierw byłem na deskorolce, troszkę sobie zrobiłem kuku, wywaliłem się na rękę, więc mieliśmy doświadczenie ze szpitala z Madery. A dzisiaj ekipa chciała o 7 wyjechać na wschód słońca, no i przydarzyła się mała usterka, mała. Raczej duża w sumie, bo sprzęgło zostało spalone. No i musieliśmy wymienić samochód. Na szczęście to wszystko udało się rozwiązać bez większych problemów. A dzisiaj, w sumie już teraz w tym momencie, całą ekipą idziemy na kolejkę, którą polecimy do Monte. Tam będziemy zwiedzać ogród i pałac imienia Serka Monte, a na dół będziemy chcieli dzisiaj zjechać toboganem, czyli czymś, co jest bardzo charakterystyczne dla Madery, czyli panowie ubrani na biało w kapeluszach będą nas zwozili na takich sankach. Zostańcie z nami. Teraz powinien mi na twarz skoczyć. Dochodzimy do kolejki, idziemy kupić bilety. 12-13 euro w jedną stronę. Tak jak byłem tutaj od rana, to te kolejki są bardzo duże, więc chyba polecamy ostatecznie, żeby wjeżdżać troszkę później. Teraz jest ona taka na minutkę, dwie, a wcześniej widziałem, że tutaj ludzie stoją, stoją, stoją po pół godziny, 15 minut.
Kolejka, którą zamierzaliśmy jechać, wiezie nas nad Funchal i nawet jeżeli nie chce się odwiedzić samego Pałacu Monte, to warto przejechać się i pooglądać po prostu miasto z góry. Dookoła jest mnóstwo czerwonych dachówek i widok na ocean, a sama podróż trwa około 10 minut. Pałac, do którego jedziemy, nie znajduje się w Funchal, a w miejscowości Monte. W XVIII wieku konsul angielski Charles Murray kupił tu posiadłość i przekształcił ją w Quinta do Prazer, czyli posiadłość przyjemności. W XIX wieku niektóre z najbogatszych rodzin Madery zamieszkiwały te wspaniałe miejsce, a później zostało to przekształcone w hotel o nazwie Monte Palace Hotel. Później go sprzedali i został nazwany Monte Palace Madera. Wtedy posadzili w nim wiele egzotycznych roślin z różnych krajów, na przykład azalie z Belgii, wrzosy ze Szkocji, ale też z samej Madery, paprocie, cedry, wawrzyny kanaryjskie i wiele innych.
Wychodzi na to, że cały ten obszar jest całkiem spory, tak jak patrzymy na mapę.
Wiedzieliście, że jest turyść europejski?
Gdzie?
Hello, motherfucker.
Miejscówka ewidentnie bardzo przyjemna do posiedzenia sobie nawet, chociażby cały dzień. Miejsce jest wielkie, miejsc, w którym można posiedzieć, jest bardzo dużo. Wodospad, zwierzęta, mega przyjemny klimat. Można byłoby tu spędzić spokojnie cały dzień i po prostu sobie odpocząć. Jak na ten moment, kiedy przeszliśmy ćwierć tego parku, zdecydowanie polecamy.
Jest tam też panel 166 terakoty zatytułowany Przygoda Portugalczyków w Japonii. I tak, można poczuć tam japoński klimat, a dodatkowo jest tam przedstawiona historia Portugalii na płytkach. Poza tymi elementami jest to po prostu piękne miejsce, gdzie przyjemnie sobie spędzić wolne chwile. Można sobie usiąść na ławce, podziwiać flamingi albo po prostu patrzeć się w stronę oceanu.
O, dupa.
This right here is my favorite thing ever in the history of forever. I think about this every day. I think about this all night long. I stay awake, not sleeping, because I'm thinking about this.
Jeżeli chodzi o tobogany, no to są one zwożone takimi ciężarówkami, jest ich mnóstwo. Thank you. Thank you. Można płacić tylko gotówką, więc to jest istotna sprawa. Jeżeli się jedzie we dwójkę, to się płaci 35, jeżeli jedzie się pojedynkę, to 27,50. Bilety mamy, jedziemy.
Wspominałem, że w pałacu mieszkali bogaci ludzie i właśnie te sanie wiklinowe to był ich szybki transport na dół wyspy. Dwie osoby w tradycyjnych białych strojach, słomkowych kapeluszach i butach z gumową podeszwą, które służyły jako hamulce, pchają takie sanie, a w środku siedzi dwójka bogoli. No genialne. Zjazd trwa około 10 minut, trasa ma 2 km długości, a sanie osiągają prędkość nawet do 50 km na godzinę. No i co tu dużo mówić, zdecydowanie polecamy zjechać sobie chociaż raz.
Siemanko, doczekaliśmy się, w końcu pada deszcz. Po tak naprawdę 2,5 tygodnia, kiedy tutaj jesteśmy, pogoda zaczęła się trochę zmieniać. No i rzeczywiście jest taka, jaką byśmy się spodziewali na Maderze. Dzisiaj wpadliśmy zobaczyć posąg Jezusa. Ciekawostka o tym Jezusie, powstał wcześniej niż ten w Rio de Janeiro. Wielkościowo jest o wiele mniejszy. No a poza tym fajny widok. Koniec. <laughs> Jak wrażenia?
Super jest.
Jest super.
Ponta do Oliveira. Tu jadąc dalej od Funchal można wpaść zaraz po obejrzeniu Cristo Rei. Ładny punkt widokowy na zachód słońca, ale takich też nie brakuje na tej wyspie. Znajdował się tu naprawdę mini parczek, w którym można było sobie zrobić spacer po kamieniach. Po prostu przyjemne. Tak samo jak Cristo Rei, to taki punkt na szybkie odwiedziny. No i tak jak mówiliśmy w poprzednim vlogu z Madery, do którego teraz serdecznie Was zapraszamy, ostatnio nie mieliśmy szczęścia i trafiliśmy na dobrą pogodę w lesie Fanal. Przypomnę, dlaczego to brzmi tak paradoksalnie, a nie jest to pomyłka. Drzewa lasu wawrzynowego w takiej mgle wyglądają jak idealna sceneria jakiegoś horroru. Naprawdę robi to wrażenie. Taka sceneria jest najbardziej prawdopodobna do zobaczenia o poranku. I tak też tu tym razem przyjechaliśmy. A kto rano wstaje, ten może zrobić więcej, więc lecimy na wędrówkę. Następny przystanek Levada Verde.
Jesteśmy na szlaku, który ma około 12 km. Jest uważany za szlak, który jest jeden z ładniejszych tutaj. Idziemy wzdłuż lewady.
Same lewady to są takie systemy kanalizacyjne wybudowane przez Maderczyków, które miały transportować wodę do różnych miast i do różnych miejsc tutaj na wyspie. Bardzo dużo szlaków po prostu prowadzi wzdłuż lewad. Jest to chyba jeden z najbardziej zielonych szlaków i rzeczywiście cały czas idziemy wzdłuż zbocza, które na szczęście jest zabezpieczone barierkami, więc jest dość bezpiecznie. No więc widzimy po drodze jakieś małe wodospady, będziemy przechodzić przez różne tunele, na które podobno dobrze jest wziąć latarkę, bo te z telefonu mogą być niewystarczające. My oczywiście zapomnieliśmy ich wziąć.
Ta lewada akurat prowadzi do wodospadu i była też polecana przez wielu ludzi, a także wyczytaliśmy, że po prostu warto.
Hej ho! Podejrzewamy, że dzisiaj już będzie jeden z ostatnich hajków, który zrobimy. Lecimy na Levada Nova. Zamierzamy zobaczyć wodospad. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy się kierować lewadą. Od samego początku już tak naprawdę na nią wchodzimy. Dziewczyny robią naradę szybką, co i jak. Z samego wejścia na szlak już możemy zobaczyć fajne widoczki. Będziemy szli raczej właśnie wzdłuż takiego ładnego krajobrazu. Całość trwa 9 km, jest 600 metrów przewyższenia. Dziewczyny więcej gadają niż chodzą, także... <laughs> Właśnie przeszliśmy 20 metrów, zaczęły coś mówić. <laughs> O, chyba mnie usłyszały, bo ruszyły.
Można słowa jak na człowieka, który stoi zaraz nad przepaścią, bez barierki.
O, o. Od wczoraj zaświeciły się światełka w całym mieście, co nadaje niesamowity świąteczny klimat. Dodatkowo jest bardzo dużo atrakcji, w których po prostu chyba będziemy chcieli uczestniczyć. Codziennie dzieje się coś innego, więc ostatni hike podejrzewamy, zapowiada się super. I idziemy.
Lewady ogólnie często charakteryzują się tym, że są to płaskie, niewymagające szlaki, przyjazne do podróżowania nawet z dziećmi. Mały wysiłek, a zwrot w postaci widoków po drodze to coś pięknego. Oczywiście warto zawsze się jednak zaznajomić z trudnością trasy, bo tak jak tutaj widać, są też momenty, które są bardziej ryzykowne. Całość ma 10 km, a droga prowadzi przez wodospady i rzeki. Jedna z fajniejszych lewad, które mieliśmy okazję przejść.
To, co pokazaliśmy Wam podczas poprzedniego vloga i tego, którego obecnie oglądacie, to tylko część przepięknych miejsc na Maderze. Jest ich całe mnóstwo i nie sposób przekazać Wam ich wszystkich piękno w krótkiej formie. Wiele miejsc jest często świetnymi punktami widokowymi, na które się warto zatrzymać, a nie ma co za dużo się o nich rozwodzić. Takimi miejscami będzie na przykład Lombo do Mouro, piękne miejsce, do którego trzeba dojechać samochodem jakąś godzinę od Funchal i znajduje się nad chmurami zaraz przy drodze. Miradouro da Raposeira, która wygląda jak wieża świata, na którą się wchodzi, widać cały ocean, przepaść i miasto przy brzegu. Bica da Cana, czyli miejscówka na płaskowyżu, zaraz przy lesie Fanal i kolejna wieża i obserwatorium świata. Wąwóz Zakonnic, który no zresztą zobaczcie sami. Wąwóz z miastem, na który można patrzeć z kolejnego tarasu. Kto to w ogóle wymyślił? Ten wąwóz to kolejne miejsce, o którym można byłoby zrobić oddzielny odcinek. Kolejne dość instagramowe miejsce, czyli Angel Waterfall. Można przejechać samochodem pod wodospadem, ale trzeba uważać, żeby nie przejechać ludzi, którzy starają się uchwycić najlepsze ujęcie, bo jest ich tam mnóstwo, a woda na szybie nie pomaga. No albo po prostu zachód w Ponta do Sol, ale zachody tak samo jak wschody tutaj w każdym miejscu zwalają z nóg. Tak samo, jeżeli będziecie planowali przyjazd na Maderę w okresie świątecznym, to jest to świetny pomysł ze względu na to, że zarówno święta, jak i Sylwestra Madera obchodzi z pompą. Ulice w wielu miejscach na wyspie są przystrojone światełkami, co w efekcie daje super świąteczny efekt, a dodatkowo całe miasto jest rozświetlone. Poza ozdobami i przystrojeniami można znaleźć wiele szopek albo też spróbować pysznego bolo do caco, czyli tradycyjnego chleba z masłem czosnkowym z innymi dodatkami. Poza tym to, co z Mają kochamy, czyli wesołe miasteczko. Co by dużo opowiadać, Madera robi święta bardzo dobrze. Tutaj też zachęcamy Was do obejrzenia dwóch innych materiałów na naszym kanale, czyli Piękne miejsca na Maderze i Świąteczna Madera, w których staramy się pokazać Maderę z lotu ptaka zarówno podczas świąt, jak i w każdym innym okresie. Tymczasem mamy nadzieję, że Wam się podobało. Do następnego. Cześć!